Cześć, witam Was na moim kanale. Teraz jak widzicie, portal świeci się na złoto, dlatego że mamy akurat Extra Legendary Event, który ja pomijam. A właśnie, no to jest oferta, właśnie pojawiły się informacje o tym, co będziemy mieć w ten weekend. Tak jak się spodziewaliśmy, będą podwójne szanse na to, że trafimy legendę Sacred Sharda. Ale to nie wszystko. Od czasu do czasu Plarium tutaj lubi połączyć podwójne szanse ze zwiększonymi szansami na trafienie jakiegoś konkretnego czempiona i tym razem mamy tak samo. Raz kiedyś już było podobne połączenie, tylko wtedy to nie były Sacredy, to były Ancient Shardy. W każdym razie pamiętam, że wtedy poszedłem na całość, ale udało się na sam koniec shardów, udało mi się na jednym i na drugim koncie trafić tego jednego z moich ulubionych czempionów i czempiona, którego do tamtej pory nie miałem i wtedy go trafiłem. O co chodzi? No otóż będą większe szanse przy okazji podwójnych szans na trafienie tutaj tej bestii, Prince Kaimar. Także będzie 10x na niego. Te 10x będzie trwać jeden dzień krócej, także jeżeli macie już Kaimara, nie chcecie go więcej trafiać, to możecie poczekać i w niedzielę będą czyste podwójne szanse bez zwiększonych szans na trafienie Kaimara. Ale akurat to jest czempion, którego warto mieć duplikaty. Ja na jednym koncie mam dwa, na drugim i obu używam, na drugim na razie mam jednego, więc będę otwierał w piątek. Jeżeli wpadnie mi kolejny Kaimar, to będzie to zyskiem dla mojego konta. No i dlaczego on jest taki dobry? No na początek przyjrzyjmy się statom. Ma całkiem dobre staty defensywne, HP i defense. Jest szybki. No i w zasadzie to jest tyle, czego potrzebuję. No przydałoby się jeszcze troszkę accuracy, no ale akurat on tego nie ma. Na A1 Phantom Fire tutaj atakuje wszystkich i wrzuca jeden duży poison, jeżeli ten atak jest krytyczny. Książkami tylko obrażenia zwiększamy, zresztą tutaj nie ma procentowych szans, to się po prostu dzieje, jeżeli atak jest krytyczny. Oczywiście trzeba mieć accuracy odpowiednie. Abyssal Gaze, jego A2, gdzie atakuje ponownie wszystkich, usuwa wszystkie <coughs> przepraszam, usuwa wszystkie buffy i umieszcza sleep na jedną turę na przeciwnikach. Tutaj mamy 3 tury cooldownu, także mamy, no, atakuje wszystkich, usuwa buffy, to jest główna część, najlepsza część tego, ale ten sleep też może się nieraz przydać, zwłaszcza jeżeli na przykład na arenie połączycie go później na przykład z debufferem, który umieszcza debuffy nie atakując, tak? Bo wiemy, że jeżeli zadamy jakiekolwiek przeciwnikowi obrażenia, no to wtedy ich wybudzimy, ale można go połączyć na przykład z Madame Cerise albo z Rian, którą mamy z z Doom Tower i one wrzucą swoje debuffy, nie budząc przeciwników, dzięki czemu nasz nuker potem może być dużo wolniejszy. I na koniec Seal of Magic resetuje cooldowny wszystkich skillów i to nie jest o 1, 2, 2 tury, 3 tury, całkowicie resetuje wszystkie cooldowny i napełnia turn meter wszystkich poza sobą o 20%. No cooldown jest dosyć długi, no ale jest to też potężny, potężny skill, 6 tur po wyksiążkowaniu. Troszkę mogliby poprawić tutaj opis tego skillu, bo on nie do końca opisuje to, co się, może nie to, co się dzieje, ale tutaj wszystkie niuanse tego skillu, ponieważ Kymar tutaj nie tylko nie napełnia swojego turn meter, ale nie resetuje też swoich cooldownów, nie tylko swoich, ale innych Kajmarów też, więc jakbyśmy mieli dwóch Kajmarów, oni nie będą sobie wzajemnie resetować. Także to, co się tutaj dzieje, działa na wszystkich poza Kajmarami. To na Kajmarów nie będzie działać. No więc tak tego nie łączcie, ale może to się bardzo fajnie na arenie spisuje, ponieważ atakujemy, jeżeli w pierwszym ataku nie zabijemy wszystkich przeciwników, wtedy Kymar rusza się jeszcze raz, resetuje cooldowny i możemy to zrobić ponownie i dobijając przeciwników. Ale nie tylko, on jest bardzo dobry dzięki temu skillowi do speedrunowania różnych dungeonów, Doom Tower, wszędzie, gdzie chcemy szybko przechodzić, mamy falę, więc jest Kymar, mamy Kajmara, tak, on rusza się zazwyczaj jako pierwszy, jest najszybszy. Na początek wykonuje inne ruchy, nie resetuje od razu cooldownu, przejdziemy przez pierwszą falę, zabijając, to zazwyczaj Seer do tego jest używana. Potem zaczyna się druga fala, wtedy Kymar zaczyna od resetu i każdy może jeszcze raz powtórzyć wszystkie skille i tym sposobem bardzo szybko możemy przechodzić kolejne fale. A w połączeniu nawet z dwoma Kajmarami, no to można w kilkanaście sekund Doom Tower Hard przechodzić. I na koniec jeszcze jest bardzo fajną aurę ma, zwiększa speed we wszystkich miejscach, o, no przepraszam, we wszystkich miejscach, tylko na arenie o 30%, także świetnie się nadaje jako speed lead na arenę. Świetny czempion, bardzo wszechstronny i czempion, którego naprawdę warto mieć kilka kopii i z tych kilku kopii można korzystać. Mam nadzieję, że kiedyś dostanie skina. On by się przydał, żeby go troszkę zróżnicować, ponieważ jego tutaj reskin jest, gdzie mamy Tyrant teraz obok. Jak widzimy, że Tyrant to jest, mogłem tak zrobić, to jest ten sam skin, tylko on ma elementy takie związane z ogniem, a ten z elektrycznością. Fajnie, jakby Kymar dostał skórkę, żeby ich można było jeszcze bardziej zróżnicować w grze.
Także to nas czeka w weekend. Podwójne szanse, jeżeli chodzi o Sacredy, a dodatkowo przez pierwsze 2 dni, przez piątek i sobotę, to się skończy w niedzielę rano, będą dziesięciokrotnie większe szanse, że jeżeli wpadnie nam legenda, to może być to Kajmar, więc jest to najlepszy czas na to, żeby na tego Kajmara zapolować. No i na koniec oczywiście jeszcze trzeba rozwiązać wczorajszy konkurs. Tutaj na ekranie widzicie zwycięzców, których wylosowałem. I tak, jest to Bajerek 100, Natalia Konys, Emilia, Radosław Malec i Marcin Marcin. Gratuluję wszystkim osobom, które wygrały. Tym, którzy nie wygrali, nie martwcie się, za miesiąc znowu będzie takie losowanie, ponieważ co miesiąc mogę 5 takich paczek rozdawać. Zwycięzcom gratuluję, reszcie życzę powodzenia w przyszłym miesiącu, w następnym losowaniu, a ja już się żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!